Hej, z tej strony KaliGames, to jest mój pierwszy filmik na moim kanale. Pokażę wam dziś moje statystyki. Mam 19 550 pucharków. Spróbuję do jutra bić, nie wiem, jutro nie będzie chyba filmiku, ale próbuję do jutra bić 20 tysięcy. Spróbuję, albo nawet chociaż do 7, 19 700. Ale no dobra. Pokażę wam teraz tak. Tu są moje. Mówię, że ja nie jestem dobry, bo mam tak. Moja najwyższa ranga no to jest złoto 1. No i moja passa to jest 12. Oczywiście na Leonie. Bo jestem trochę dobry nad tym Leonem. Teraz tak. Zadymiarzy mam 76, 71 zadymiarzy. Przepraszam. Może czasami będę gadał, że mi nie zrozumiecie, ale po prostu ja mam taką wadę wymowy, że szybko mówię i źle mówię po prostu, no. Ale tak, no moja najwyższa to jest na Edgarze. Wiem, że to jest no skill postać, ale no po prostu mówię, że nie jestem, więc nawet jakby nie piszę, że jestem, ale z ciebie ten, jak na przykład, ale z ciebie down albo coś. Że nie, albo nie jaki down, no, że bambik z ciebie na przykład albo coś. Bo ja wiem, że jestem słaby. Ja nie jestem dobry w tą grę. Gram tak z 2 lata najwięcej. Ostatnio sobie teraz dzisiaj kupiłem tego skina. Jak wam się podoba, to napiszcie w komentarzu. No dlatego nie mam błyskotek. No trochę mam tych rzeczy. No właśnie, zbieram teraz na melodii. Trochę mi to, no tu jest trochę tych zadymiarzy jeszcze. To jest klub, do którego możecie wbijać. To jest klub mojego kolegi, o tego tutaj, o tego tu, który no jest lepszy, oj, jest lepszy ode mnie. Nie patrzcie na rankingowe jego, bo on na tym koncie nie gram, bo ma dwa albo na trzy konta, tam dużo ma tych kont i on gra na innym koncie w rankingowe, bo tutaj ma, no to jest jego pierwsze konto, potem ma drugie, na którym chyba się albo przebił, albo ma trochę mniej. No i po prostu. Tu jest kolega, który
I am darkness incarnate.
też ma tutaj, on ma złoto 3 akurat. No i ma 67, też jest ode mnie lepszy. Ma 67 ode mnie, że no po prostu jest lepszy, no dobra. No i mój najlepszy znajomy, który ma 58 tysięcy pucharków, tysięcy pucharków. No, na jego najwyższa to jest 50 ranga. Oczywiście się nie chwalę w tym. O, no on już, no, już ma srebro. Ja jeszcze nie grałem dziś w teraz rankingowych. Ale no dobra. No, dobra.
Jakbyście chcieli, no możecie mi robić nawet wyzwania, żebym wbijał, nie wiem, rangę na jakiejś postaci maksymalnie do 15, bo ja mówię, że ja nie jestem dobry. No, jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie, może wam odpowiem. Jak będą jakieś normalne pytania oczywiście, a nie jakieś nienormalne. No dobra, to by było na tyle. Na razie.